Witajcie. Terapeuta manualny powinien wiedzieć, że istnieją istotne czynniki, które wpływają na wygląd twarzy, a jednocześnie uniemożliwiają progres w osiąganiu zamierzonych efektów zabiegu. Z wielką przyjemnością przedstawiam Wam kolejnego prelegenta Beauty by Touch, Stanisława Budeckiego, eksperta w fizjoterapii zaburzeń głowy i szyi, który na co dzień współpracuje ze specjalistami z zakresu stomatologii, ortodoncji i chirurgii szczękowo-twarzowej. Podczas wykładu Staśka dowiemy się między innymi, jaki wpływ na struktury w obrębie twarzy ma stan uzębienia i zgryzu, jak, wy-, jak wady postawy przekładają się na układ zębów, a co za tym idzie na stan mięśni i skóry twarzy, jak pracować z napięciami tkanek głowy i twarzy po zabiegach stomatologicznych i ortodontycznych, jak i również jaki wpływ na wygląd twarzy ma bruksizm oraz blokady i ból stawu skroniowo-żuchwowego. Więcej szczegółów na ten temat znajdziecie na w w w kropka beauty by touch kropka p l oraz w opisie do tego filmu. Do zobaczenia dziesiątego listopada w C jeden w Łodzi.